Pielęgniarki i położne z krośnieńskiego szpitala wzięły udział w ogólnopolskim strajku ostrzegawczym. Sprzeciwiają się tzw. ustawie Niedzielskiego, czyli ustawie o sposobie najniższego wynagrodzenia zasadniczego niektórych pracowników zatrudnionych w podmiotach leczniczych.
Ustawa ta według naszego związku, naszej organizacji, zarówno ogólnokrajowej, jak i organizacji zakładowych, jest zła, ponieważ nie gwarantuje stabilnych, czyli mocnych zasad wzrostu zasadniczych płac pielęgniarek, pielęgniarzy, położnych. Narzucono w niej, bez uwzględnienia naszego stanowiska, krzywdzące, zbyt małe zróżnicowanie grup pielęgniarek i położnych oraz niesprawiedliwe poziomy kwalifikacji. Jest to dyskryminujące w porównaniu do innych grup zawodowych pracowników medycznych. Dlaczego się sprzeciwiamy? Dlatego, że są zbyt niskie współczynniki pracy oraz bardzo duże różnice w poziomach współczynników, co powoduje ogromne dysproporcje w poziomach wynagrodzeń.
Nie zgadzamy się z zapisami ustawy, projektu ustawy o minimalnym wynagrodzeniu dla pracowników wykonujących zawody medyczne zaproponowanej w chwili obecnej przez rządzących, z uwagi na to, że zapisy są bardzo krzywdzące, nie uwzględniają postulatów środowiska zawodowego, o których zgłaszaliśmy już od dawna, deprecjonują naszą grupę zawodową, nie uwzględniają doświadczenia zawodowego, nie uwzględniają naszych kwalifikacji. Pielęgniarka nabywa swoje kwalifikacje w toku kształcenia podyplomowego, jest zobowiązana zgodnie z ustawą o zawodach pielęgniarki i położnej do ciągłego doskonalenia zawodowego, ponosi ogromne nakłady finansowe kosztem rodziny, kosztem własnego zdrowia.
Pielęgniarki i położne domagają się poprawy warunków płacy i pracy.
Po pierwsze, pilne określenie grup zawodowych. Po drugie, podniesienie wartości współczynników pracy. Po trzecie, wykreślenie w załączniku do ustawy zapisu wymagane na danym środowisku, na danym stanowisku pracy. Przepraszam. Po czwarte, dodanie w ustawie zapisu nakładającego na pracodawców obowiązek automatycznego podniesienia wynagrodzenia zasadniczego w przypadku podniesienia kwalifikacji zawodowych.
Ze strajkującymi spotkała się posłanka Platformy Obywatelskiej Joanna Frydrych.
Rząd powinien mieć przede wszystkim strategię, jak docenić zawody medyczne, jak zachęcić osoby do pracy w tych zawodach i jak zabezpieczyć bezpieczeństwo zdrowotne Polek i Polaków. I to powinien przede wszystkim uzgadniać z osobami, fachowcami, przede wszystkim z wami, z waszymi grupami. Ja nie rozumiem, dlaczego wasze postulaty zostały odrzucone. Senat 10 czerwca będzie pracował nad tą ustawą i będzie zgłaszał te poprawki. Ja dzisiaj apeluję do posłów Zjednoczonej Prawicy, aby jeżeli ta ustawa z tymi poprawkami wróci do Sejmu, żeby nie odrzucali tych poprawek.
W akcji strajkowej wzięło udział około 40 szpitali w całym kraju.